Oglądacie na własną odpowiedzialność. Zgroza, gwałcili własne dzieci i nagrywali filmy. Zwyrodniałe porno sprzedawali w darknecie. Ona ma dwadzieścia dwa lata, on dwadzieścia osiem, mają wspólne maleństwo, dziewczynkę i po jednym z poprzednich związków. Mieszkali w Kłodzku i ten sam los spotkał całą trójkę dzieci. I szczerze, pierdoli mnie to, że nie wolno. Nasze prawo powinno definitywnie się zmienić na podobne, jakie obowiązuje w Anglii. Odjebałeś, twój wizerunek, imię i nazwisko jest znane opinii publicznej. Bo oboje gwałcili te dzieci, a dodatkowo wykorzystywali do tego aktu nawet zwierzęta. Sprawa miała odbyć się dziewiątego maja i grozi im do piętnastu lat więzienia, ale prokuratura robi wszystko, aby na mocy ustawy o bestiach on, i tylko zastanawiam się, dlaczego tylko on, tak żeby trafił do Gostynina, żeby sobie po tych piętnastu latach nie wyszedł.